Cześć, cześć. Cześć.
Surprise.
Surprise, motherf... No. Zaczynamy rafcika po małej przerwie, bo mieliśmy chwilową przerwę z Robertem, z Niko.
Co? Rodo, Rodo.
Z moim przyjacielem.
Ale my we dwóch tylko tu jesteśmy.
No tak.
Jak?
Wow.
Chyba, a nie, no w sumie siedzi z nami Dracer na TeamSpeaku.
No tak. I będziemy się bawić
Będziemy się bawić.
z naszymi dzydzyrkami.
Ale o takich atrakcjach mi tutaj nie mówiłeś.
Nie? No to nie. Dobra, co my tu mamy? Pijemy wodę. Jemy sobie coś.
I co by było na tyle? <laughs> Z swojej opowieści.
Nie, co tam pakuję w skrzynki. Chciałem się pozbyć, że tak powiem.
Wyprowadzasz się?
Chciałem się pozbyć trochę tych śmieci, co mam. Bo nie są zbędne. Trochę przeszkadzają, nawet wręcz, można powiedzieć.
Tylko układaj, bo cię dojadę.
Bo właśnie układam, dlatego mi się schodzi z tym troszeczkę dłużej.
I będę całe życie za ciebie sprzątał, tak?
Tak. Będziesz.
Nie.
Hehe. Dobra, więc tak, plan jest taki, żeby się rozwinąć.
Dokładnie.
Rekin. Zasraniec.
O, globus. Dostałem umiejętność globusa. Wal go na pysk.
Niestety nie udało się.
I potrafisz koksownia. Co?
Czekaj, gdzie to było? Gdzie jest ten... Gdzie jest ten nasz... A tu. Ślepy człowiek, to ślepy.
Jakie życie.
Słoik na pszczoły potrzebne. Układ scalony. Układ scalony. Z czego jak to się robi to układ scalony? Pamiętasz? Nie pamiętasz?
Z miedziuchy.
Mamy to gdzieś? Mieć?
Tu w skrzynce tej środkowej u góry.
Dawaj.
Sobie weź.
No.
Środkowej u góry.
Tak, wiem.
No to sobie weź.
No wiem.
Przestań, weź sobie.
Chciałem.
Nie będziesz na mnie całe życie polegał.
Dobra.
Kurwa, nie duży.
Dobra.
Shit. Tak trzeba się rozwijać, bo... No.
Bo tak.
Bo tak.
To było chyba jeszcze. Plastik jeszcze, plastik potrzebny. Dobra.
Plastic Fantastic. Piosenka chyba była, nie? Chyba nie.
Nie wiem. Skąd ja mogę wiedzieć takie rzeczy?
Okej.
Dobra, nauczyliśmy się czegoś tam.
No.
Więc
Jesteśmy wyedukowani. Nie działaj.
odbiornik, nie? Odbiornik trzeba stworzyć. Antenę, tak? Dobrze mówię, dobrze mówię.
Dokładnie.
I
Właściwie to wszystko trzeba stworzyć, co jest w tym. W stole.
dobra, lecimy. Lecimy z...
Kurde, jaki syf leci. To, co powinno.
Dobra. Bateria też była chyba potrzebna, nie? Dobrze pamiętam chyba. Tak jest, dobra. Deska.
Kurde, nie zrobię tej przynęty.
Tak jest, sztabka metalu.
Wyrzuciłem. Ziemniak. Wali cię ziemniak.
Masz w ręku sztabkę metalu, czy nie masz?
Już ci powiem, nie mam. To nie ma? Uuu. Aha. Spoko.
Co?
Zwędziłem ryby na ten. Na przynęty. Bez sensu.
No powiedz mi, że sztabkę metalu się z czego robi ogólnie?
Z metalu.
No właśnie, my metalu nie mamy?
Nie. Na to wychodzi, że nie.
Lol. Patrzę, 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 żeby co się dzieje?
Ale wstyd.
Aż jakieś, mówię, nieporozumienie. Dobre, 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 dobra.
Ale już tutaj idzie żyć. O, złapałem jedną.
Dobra, mam. No co, musimy iść, że tak powiem.
Płyniemy prosto, szukamy wyspy i lądujemy gdzieś.
Czy w dobrym miejscu jesteśmy? Płyniemy do dobrego miejsca? Chyba tak.
Naprawimy. Bo budowniczy.
No. I tak właśnie myk łowi się.
I my.
Siekierką, jak lamus, krecika. Dobra. Treczka.
Bardzo ładnie sortujemy, układamy. Liczymy rybki.
Dokładnie tak jak mówisz. I myk, i myk. Dobra, mamy kolejne.
Wsadźmy kartofla.
Pełna skóra nam została.
Co zostało?
Plastry miodu, jajo.
Wyspa mała, o. Elegancko, mała wyspa. Co jest? Widziałeś, że leciała?
No właśnie patrzyłem, albo były dwie.
Mamy pióra i mięsko. Jest.
Albo były dwie.
Jest. No dwie na to wychodzi, dwie, dwie. Można gniazda robić. Golonkę chyba jedną szarpać, co?
Tak, rzuciłem na ten.
Chyba, że to był kurczak z jedną golonką.
<laughs> Rzuciłem na grilla.
I cheaterski kurczak.
No, tak może być, jak mówisz.
Cheaterski kurczak z cheaterską golonką. Pan golonka. Kurde, no nie chcę tu na tę przynętę nic się tu złowić, dobrze. Mam małą wyspę, więc fajnie będzie się tutaj szukać wszystkiego dookoła.
Mhm.
Więc git. Gitara siema.
Tak jak mówisz właśnie.
Jednak co niecoś potrafię.
Aho, nie no, ty jesteś kurwa do beścia, kurde. O chuj, kapitanie.
Kapitanie. Dobra, wyciągam, znaczy wciągam kotwicę. Wkładam, znaczy co? I git. Nie trzeba tego żelaza by, nie? Pewnie.
Tutaj pod ziemią nie ma nic, lol.
Może akurat z tej strony nie ma.
No z tej strony pewnie tak jest, jak mówisz.
Wykorzystam całą wędkę i
Mhm.
puszuję wysepkę. Wysepkę. Atakuje cię rekin?
Nie.
Dziwne.
Znaczy ja jestem na wyspie, wiesz?
A na jesteś. To szukaj, niuchaj. Dobra, skończyła się. Szmato, chodź tu.
Czemu obrażasz się sam siebie? Nie obrażaj się.
Aha, no dobra. Niech tak będzie, że to ja mówiłem do siebie.
Hehe. O no, zepsuło mi się. Młot mi się zepsuł, ale mam już kolejny drugi.
No to nie idę ci pomóc.
Co zbugowało się coś? Zbugowało mi się. Nie ten młotek zrobiłem. Stwu.
Lamus i?
Pierdolę. Odpadków potrzeba mi i śruby. No nie, nie mogę siekiery użyć.
To już idę.
Dobra. To ty się tym zajmie, a ja będę szukał. Będę szukał.
Ogólnie.
Ogólnie.
Komara możemy przyciąć.
Tak mówisz?
Tak, będzie lepiej, lepsza widoczność dla tych milionów widzów.
I już sekunda. Gdzie ty jesteś?
W łóżku czekam.
Propozycja nie do odrzucenia.
Jaka to już śpię. Przestań. Przestań.
Ty w ogóle rzeczywiście tego rekina nie ma, chyba mi się wydaje. Nie wiem.
Nie jest.
A, jednak jest.
Akurat leżę w tą stronę.
<laughs> Wait.
Przestań, dawaj.
Wait. Już.
Okay. Wezmę tylko rybę. To się zaraz urobi.
No tylko właśnie sztabki metalu chciałem zrobić, żeby się zrobiły dwie. Bo to tyle dwie zdobyłem.
Tyle dwie zdobyłeś? O kurde. To aż dużo.
Człowieku.
To aż o tyle dwie więcej.
No, nie pogada.
Dobra, ja rzucam przynętę temu rekiniastemu. Słabo.
Z czym jest słabo?
Dobra, rzucam. Przynętą. Aha.
Co tam?
Nieważne. To jednak nie działa, że musi być jedna ryba taka, jedna taka. No dobra, git. W sumie spoko. Kolejne przynęty. On żre? A nie, on żre tą, dobra. Chciałem już go tam gonić, gnoja.
No mam muszę coś zjeść, bo mam bidę.
A idę na wyspę. Zlutować do końca i...
Dawaj parkurowiec. Wchodź, wchodź, wchodź jak masło. I dobrze. Weźmy deski, przydadzą się.
No, no. Obowiązkowo.
Arbuz, koniecznie. Jeden, drugi, trzeci. Arbuzy. Jestem zarobiony. Czy napojony. Znaczy co? Będę pił.
Aha, nie powiem ci.
O, ale mnie coś ugryzło w rękę. No dobra, to wszystko w sumie. Szału nie zrobiło.
Dawaj dno. Eksploracja dna.
Mhm. W tą stronę nic nie ma.
Tak ci się tylko wydaje, że nic nie ma. Aha.
Kurde, jaka bida. Bydna ta wyspa.
No. Chociaż tu mam, mi się wydaje, chyba mam tutaj, chyba będę miał coś, czy nic? Nie, tutaj nic chyba nie ma.
Pół wyspy opłynąłem. Słabo.
O, jesteś! Dobra, mam coś tutaj fajnego.
A to tak można coś fajnego mieć?
Człowieku, co ja mam? Nie powiem ci. Musisz zobaczyć na odcinku.
Dokładnie.
W 18 minucie.
Nie, no tutaj na skrajach nic nie ma. Płynę już do końca, dookoła prawie, że. Tu coś widzę, jest to. Git. Mamy metal. I siup. Jak dzik w kukurydzę.
I chlop.
Raz. Dwa.
Trzy.
Też burżuazję, człowieku. Tyle.
Pff. Easy peasy. Dobra, można wziąć w sumie i ten piach i glina, to się jeszcze jeden piec zrobi.
No właśnie, biorę, zbieram miedź, zbieram piachy, zbieram. Zawsze się przyda.
O, kolejna miedziucha. O, kolejna. Bogactwo. Znaczy miedziucha, stal, metal.
Star metal.
Stal, metal. Nadal to jest nasze złoto. Bogactwo.
No. Prawda jest taka, że na takiej bezludnej wyspie, znaczy no, wyspie.
Bezludnej tratwie.
Bezludnej tratwie to w sumie wszystko jest złotem, nie?
Sto złoto się złoto. Się składa. A tu w tą dziurkę wpływałeś?
Tak, tam już nic nie ma.
Tam wziąłeś skrzyneczkę z tej dziurki?
Tak, wziąłem.
A, tak myślałem, że tam w tej dziurce będzie skrzynka.
Właśnie to było w 18 minucie.
A, 200 IQ.
No.
Znam się na rzecz.
O nie, nie mam tego. Chodź tutaj do mnie. Pode mną jest no, sztabka z.
Gdzie?
Pode mną. Widzisz? Że sztabka tylko ten.
Dobra.
Wlazłeś?
Mum.
Dobra.
Tam mum. Ale ogólnie to chyba już wszystko.
Musiałem no, ten. No, tak w sumie z grubsza chyba tak. Wiadomo, że są tu jeszcze jakieś pojedyncze tematy. Glina, nie glina.
Tu jeszcze wlecę, zobaczę.
Mieć, nie mieć, albo nie mieć.
Miedzi mam pod dostatkiem w sumie, ale
Ale to słuchaj.
to się jeszcze przyda. Ma dużo różnych projektów, które nas czekają. O, znalazłem ukryte 4 rudy metalu.
No widzisz, nie pogadasz.
I się skończył. Tak, ale w ekwipunku mam drugi. Przygotowany. Bogactwo. Najbogatszy człowiek na tratwie.
Dobra, chyba zawijamy się na tratwę, nie?
Tak.
Dobra, żegnam was, widzowie. Do kolejnego odcinka.
Cześć.
Cześć, cześć.